Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. E, witam Was, kochani, bardzo serdecznie w dwunastą niedzielę zwykłą w ciągu roku liturgicznego i zapraszam do wspólnej refleksji nad Słowem Bożym. A dziś w Ewangelii według świętego Łukasza słyszymy fragment, w którym to Pan Jezus stawia pytanie. Stawia pytanie każdemu z nas, ale najpierw stawia to pytanie swoim uczniom. Pyta ich, za kogo mnie ludzie uważają? Ci odpowiadają, za Jana Chrzciciela, za Eliasza, za innego z proroków, który zmartwychwstał. I później pyta konkretnie już uczniów, a za kogo wy mnie uważacie? Kim ja dla was jestem? I kochani, to pytanie jest również skierowane do każdego z nas. Kim dla mnie jest Jezus Chrystus? Za kogo uważam Jezusa Chrystusa? I często gdy pada takie pytanie, odpowiadamy od razu. Jezus jest Synem Bożym. Jezus jest Mesjaszem, Zbawicielem świata. Ale zobaczcie, kochani, jak ciężko tą odpowiedź, którą trafnie odpowiadamy, że rzeczywiście Jezus jest Synem Bożym, jest Mesjaszem, zweryfikować naszym życiem, zweryfikować naszą codziennością. Bo skoro jest Bogiem, to jako Bóg daje nam konkretną wskazówkę. Macie wszyscy tworzyć jedno, o czym uczy dzisiaj drugie czytanie z listu do Galatów. I zobaczcie, czy rzeczywiście tą jedność budujemy, czy rzeczywiście tą jedność tworzymy. Zatem, kochani, odpowiadając, że Jezus jest Synem Bożym, prośmy Go o taką siłę, abyśmy nie tylko odpowiadali ustami, ale dawali świadectwo życia, dali świadectwem wiary, dali świadectwem naszej codzienności. Jeszcze jedno spojrzenie na Ewangelię. Jezus mówi, kto chce pójść za mną, niech weźmie swój krzyż i niech mnie naśladuje. Bo kto chce iść za mną, straci swoje życie, ale kto straci swoje życie z mojego powodu, odzyska je w Królestwie Niebieskim. Kochani, nawet nasze krzyże dnia codziennego, to wszystko, co doświadczamy, tak naprawdę jest niczym przy tym, co doświadczył Jezus Chrystus na Golgocie, kiedy poniósł śmierć za każdego z nas, kiedy niósł krzyż za nasze grzechy. Zatem, kochani, prośmy miłosiernego Boga o siły, aby odpowiedzieć na pytanie, kim dla mnie jest Jezus Chrystus i dawać o Nim świadectwo, świadectwo życia, świadectwo prawdy. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Dobrej niedzieli z Panem Bogiem.